Więc tak. Captur z automatyczną skrzynią E D C, poliftowy, dwa szesnasty chyba rok, nie pamiętam dokładnie. Wyjęta skrzynia biegów, wyciek oleju, ewidentnie tu widać, tak? Ciekł olej. Tam widać wszędzie jest też mokro. Wszędzie mokro od oleju. O. I tutaj ewidentnie widać, że do dwumasy ciekł olej i tam wylatywał. A jak widać, zimering na wale nie był, tylko to było ewidentnie jest dwumasa mokra i jest wyciek ze skrzyni biegów z wa-, między wałkami. Teraz to, to rozbiorę, to będzie widać, jak to wyciekało. Więc tak, w tej chwili wyjąłem sprzęgło i właśnie raz, że widać ład-, ładnie teraz tutaj, tu wszędzie stoi olej, tak? I tu widzimy, jak jest jedno ze sprzęgieł zalane olejem, mokre. O. Tamto w środku to jest jedno sprzęgło, a tu jest drugie sprzęgło. Tam w środku wezmę jakiś śrubokręcik. Śrubokręcikiem wskażę. Więc tak. Tu jest jedna tarcza, to co dotykam, to jest jedna tarcza. A tu jest druga tarcza. Tu jest druga tarcza. To. To są tarcze sprzęgłowe. Sprzęgło jeden, sprzęgło dwa. I ta jest zalana olejem. I tu widać, jak ten olej. O, tu ją lepiej widać, tą tarczę. Tutaj widać tą tarczę, jak jest zalana olejem. A tam jest druga tarcza w środku. O.
I to jest zalane olejem. A za to odpowiada zimmering między tymi wałkami. O, jak widzimy, tam stoi olej pełno. Tam jest olej i ten zimmering puścił i poprzez ten wałek do środka wlatywał olej na tarczę. Z tego zimmeringu. Ten zimmering jest do wymiany. Gdyby nie ten zimmering, to sprzęgiełko byłoby, podejrzewam, jeszcze dobre. I wygląda to w ten sposób, o, że nawet tu widzimy na łożysku, że jest olej. No, a tu są, tu są ta, to są zęby od jednej tarczy sprzęgłowej, a tam z drugiej strony są od drugiej tarczy sprzęgłowej. Więc, a tam jest druga tarcza sprzęgłowa. I to sobie do środka leciał olej i, i sobie zniszczył, zniszczył nasz zestaw sprzęgła. No niestety, tak to wygląda.